Dobra, witam was w urbexie bardzo nietypowym i myślę nawet w pewien sposób ciekawym, bo opuszczonych ogródków działkowych. I dlaczego ciekawym? Bo to, dlaczego zostały opuszczone, są ciekawe. Bo ogólnie, już jak zacząłem historię opowiadać, nie? Ale to chwila, się wstrzymajmy. Tu mamy pierwszy domek, w którym nic nie ma, jest taki śmietnik generalnie. No ale każdy, kto ma działkę, myślę, że wie, że te domki nie są jakieś takie luksusowe, nie? Tu macie, zobaczcie, pozostałość tam po siatce. Bo generalnie same ogródki powstały w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, nie? O. I ludzie, którzy tam sobie, wiecie, mają te domki w ogóle, to dbają bardzo, tak, o to wszystko i w ogóle fajnie. A, i do tej pory działa trzy czwarte tych ogródków działkowych, które są tam, które są po tamtej stronie, nie? Mówię, że po tamtej stronie, bo nie chcę za bardzo zdradzać, nie? Generalnie dlaczego. Ale jakby co się stało, że tam to sobie działa dalej, znaczy tam to działa, bo powstało, tak? W latach pięćdziesiątych generalnie, tak. Eee, tu bym sobie zerknął, tylko myślę, że chyba od tej strony zajrzymy. Tu też chyba jakaś część chatki była, jakoś się zawaliła trochę, ale nie wiem. Eee, bo nigdy chatki nie miałem, w sensie nie miałem ogródka działkowego. Trzeba, że da się wejść. Żeby mnie satysfakcjonowało bardzo. Da się, fajnie. Nawet coś jest, tylko sobie latarkę wyjmę, bo pewnie nic nie widać. Jakieś szefencje, korki jakieś. Może z tamtych czasów, nie wiem. Coś, coś chyba kółeczko sobie wisi, jakaś część. O, lusterko, siema. No i tyle. No bo jakby wiecie, no, ogródki działkowe to takie miejsce, gdzie raczej przyjeżdża się, wiecie, jakiegoś grilla sobie zrobić, a generalnie tak popilnować wszystkiego, jakieś tam kwiaty ten, sadzić, wiecie, jakieś warzywa, coś takiego, nie? Z tego co mi, z tego co się orientuję generalnie, tak. Tam mamy gdzieś jeszcze jeden domek, myśmy sobie poszli. A to dlaczego zostało to opuszczone, to zaraz wam powiem, nie? O, tu mamy jeszcze jeden domek, ale powiem wam za to coś innego. To jest fajną, fajną odmianą, bo mm, odwiedziłem jakby cztery miejsca, z czego w dwóch przynajmniej musiałem się przedzierać przez, przez takie chaszcze, że masakra. Coś takiego jak, jak to, nie? Jakby się tak patrzyli, to same chaszcze są, musiałem się przedzierać. Pierwszy, żeby sobie porobić zdjęcie, drugi tam, żeby... A drugi, żeby go nagrać, ale nie wyszło.
A to jakaś murowana konstrukcja, czy jakiś z pomysłem bardziej to robił. Ale to co mogliście zauważyć, to tam sobie rowerzyści przyjechali. A więc jest fajnie, bo jest takie... No są te chaszcze właśnie, mnie tak nie widać w ulicy i ich tak nie widać, więc jest fajnie. A tu ktoś na pewno wymarzył drzwi i sobie pomieszkiwał swego czasu. Nie wiem, czy pomieszkuje. Mam nadzieję, że nie. Łańcuch pewnie, bo zamknięte tych drzwi. Tylko z środka w sensie. I się paliło. No ładnie. A tam to nic nie widzę. Ale nic nie ma tam, zobacz. O, wycieraczka jeszcze stara, jeszcze została, widzicie? Fajna sprawa, no. Ale tego co chciałem wam powiedzieć, że chaszcza są, ale jest generalnie taka ścieżka wydeptana, więc nie można łazić na spokojnie. To jest domek. Jak się nie mylę, to chyba jest jeszcze jeden. Ale to ile się nie mylę, nie? Więc jak będę wyłaził z tego domku, to wam powiem, czemu to tak jest. O, obiekt chroniony, no chyba już tak... No nie wygląda. <laughs> Znaczy do piwnicy będę złaził? Nie za bardzo. O tyle co widać. Generalnie jeden wielki śmietnik. Hmm. Nie wiem, czy się tu wybijać, bo... Chociaż... Dobra. U. No ta chatka to się tak kurczę widzę wali. A z każdej strony. Znaczy no może nie z każdej. Ale wali się z góry, z dołu. Więc jeszcze brakuje, żeby się waliło z tej strony, także trzeba będzie szybko to obadać. Co problemu nie będzie, bo jak zauważyliście, te domki nie są duże. No. Dobra, wejdę sobie tędy i sobie tutaj pójdę. Zobaczymy, jak ten domek wygląda z tej strony. A, tam jest płot. Płotu tutaj chyba miało nie być, chociaż nie wiem. Dobra, czyli trzeba iść tam, jak to będzie. No to tyle. Tyle będzie z tego. Tyle z tego urbexu będzie. Nie? Powiedziałem, że są te dróżki takie fajne wydeptane. Nie.
Sorry, jeśli ostatni, mom-, jeśli ostatni moment filmu wam trochę wyciąłem, bo się przedrzałem przez chaszcze i mi ta kamera tak trochę podała, nie? Więc tak ten, ale dobra. No więc no tak wiecie, o co chodzi, nie? Ale jest sukces, udało mi się namierzyć ostatnią chatkę i, i wam powiem, i wam powiem końcową historię, końcówkę historii, dlaczego to zostało opuszczone generalnie. Ale dlatego właśnie, że e, w grudniu dwa tysiące szesnastego roku e, o, zostałeś pogrozony swoją drogą jeszcze, nie? Zarząd Miejski Inwestycji ogłosił przetarg na budowę drogi w tym miejscu. Dokładnie tam. I w lutym dwa tysiące siedemnastego roku zaczęła się pierwsza wycinka drzew, tak? A miesiąc później ogłoszono wykonawcy tego. A w kwietniu, tam parę tygodni jakoś zaledwie, nie? Ruszyła już budowa drogi, która pochłonęła jedną czwartą tych ogródków, ale zostało te parę domków, jak widzieliście, więc to jest fajnie. Ja stwierdziłem, że to jest temat na tyle ciekawy, trochę nietypowy, że wam, że wam pokażę, nie? Okej, jakaś, a, jakaś kuchnia taka letnia chyba, nie? Nie wiem, w sensie jak coś źle mówię, to to tak, weź napiszcie w komentarzu, bo mówię, nie wiem. Teraz rzeczywiście to zatrzasnęło wam tylko. Szafeczki, ale pusto. Że tutaj nie ma. Tylko jest dach, który się wali. Sztandar. Okej. Okay. Sztandar młodych S M. Spoko. Ale z tego co widzę, to już poza tym to chyba za dużo tu nie znajdziemy. Tam byliśmy, tu coś jeszcze mam taki ganek chyba, nie? No, trochę mi się jakoś krótsza wydawało. Czekajcie, bo nie wiem, czy tam nie ma jeszcze jakiejś... Eee... Dobra, zgubiłem orient, bo nie wiem, czy tą chatkę zwiedzaliśmy, w sensie... Nie wiem, serio. Jak zwiedzaliśmy, to po prostu wam wytnę, po prostu zaraz pójdę zobaczyć. O! Mam fajną rzecz, która zawsze musi być na urbexie, bez tego nie ma urbexu. Czyli kibelek. W tym przypadku słowojka. Tylko taka bardziej nowocześniejsza trochę, bo no jak widzieliście na początku, to była taka słowojki takie to... Takie oryginalne słowojki to jest... Są takie dechy, taka zabudowa i tam jest po prostu dziura, nie? Jakby ten... Hmm.
Właśnie, dobrze mi się wydawało, że to klatka jakaś krótsza była, a tutaj coś jeszcze jest. O, ale nie za dużo. Eee, zmiotka stara, fajnie. Jeszcze została. Idziemy obczajać tą chatę. Co tam gdzieś jeszcze jest? Powiem wam, że się zastanawiam, czy ja skończę nagrywać w ogóle te ogródki, bo szedłem sobie teraz na rower, nie? Znaczy po rower w sensie. Żeby na następny ogród pojechać, patrzę, jeszcze jedna chałupka stoi. Także jest fajnie. Krótkie fajne, takie stare. Tu mamy pierwszą gazetkę. Cały czas uroczy rokiem. Czekajcie. dwa tysiące... Który? Dziewiąty chyba. Jak się nie mylę. Znaczy to jeszcze jest, ale nie za dużo, tylko przyklejane rzeczy niektóre. No, coś się stało. No, łyżka, fajnie. Coś tam jest. Dobra. Piwnica jest, także jest fajnie. Pompka chyba. Tak, pompka. No, myślałem, że jakaś karteczka tam leży, ale nie. Jakiś wieszak, fajnie. Książek na wieszaku. Dobra, ale to nie koniec, bo mamy tam jeszcze ten. Chyba jeszcze jedną chałupkę, nie wiem. Serek, wydawało mi się, że to mniejszy był. Jak sobie szedłem tutaj, żeby tam wejść, to kurczę, nie widziałem niektórych domków, bo chaszcze są duże, nie? No. Mamy jakiś taki, nie wiem, składzik, nie składzik. I to jest ten wzór generalnie. Tak to wygląda. A i szafeczka, znaczy taka półeczka bardziej niż szafeczka. Idziemy sobie tam, bo tam chyba... Co nie wiem, czy to domek, czy co tam, co tam jest. Ale... No domek. Tylko jakby do niego przejść, nie wiem. Tak, najlepiej się nie zabijając, bo będzie, będzie, naj, będzie najlepsza opcja.
Okej. No widać na pewno sobie tutaj o, okazję przywożą sobie wypić piwko. No widzieliście też wcześniej, nie? No. Tak sobie ten domek wygląda. A to wejście, dosłownie z chodnika. Dobra, powiem wam, że ten... Bym był, bym był złym człowiekiem, jakbym tego nie pokazał, bo widziałem, sobie robiłem zdjęcia, a znalazłem jeszcze jeden domek, który myślę, że jest warty uwagi. No. A ja zaraz wam pokażę tutaj ten, ten schowek, bo tutaj trochę ludzi łazi, bo to jest generalnie chodnik, nie? Okej, słuchajcie, jakieś półeczko zostało, fajnie. Dobra. Ja się generalnie zastanawiałem, czy jak robić zdjęcia, czyli w tamtym sam tam, tam mam rower generalnie. A stwierdziłem, że pójdę sam ten tu. No i fajnie, fajnie, że tak zrobiłem, bo sami ostatnia chałupa, ostatni domek. Który co ciekawe na Street View bardzo dobrze widać. Czyli może dlatego, że zdjęcia były robione w kwietniu, a to jestem w październiku, a czyli dwa lata, dwa lata później. Jest to bardziej zarośnięte trochę, o dziwo, ale widać, nie? Ale udało się znaleźć, fajnie, jest fajnie. No. Tak, tak cała chatka wygląda. Okej. Na tym jest zostaje jeszcze na piwnicy nie ma, chociaż wątpię. A tak to sobie wygląda. I tu mamy jakąś szafę, także fajnie. Ja mamy strych, ale pozwólcie, że na strych nie będę łaził, mi się nie chce. No i tak on. Także mam nadzieję, że to było warte uwagi. Tak w formie ciekawości mogę jeszcze powiedzieć, że ostatnio czytałem, że chcieli jeszcze zlikwidować całą resztę i coś tam w ogóle jeszcze robić. Ale działkowicze się nie, nie zgodzili na to, więc taka to sytuacja, nie? No. Także tam mamy działające ogródki, tu mamy opuszczone. Ja się będę z wami żegnał. I co? Standardowo. Jak chcecie być na bieżąco z takimi filmami, bardziej typowymi, czasami nietypowymi, to możecie zostawić suba, który będzie gdzieś tu i zobaczyć moje dwa poprzednie filmy. Ostatni film tutaj, losowy tutaj. I co? Do zobaczenia za dwa tygodnie. Elo.